Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League, a także Pod Stadionem, sklep z oryginalnymi koszulkami angielskich zespołów.
Cześć, ja nazywam się Łukasz Maciejewski i witam Was w Hot or Not Flash przed kolejką numer trzynaście. Kolejka numer trzynaście, czyli kolejka sądu dla tych, którzy nie użyli jeszcze dzikiej karty. Jeśli ktoś jej nie użył, no to wiadomo, musi użyć ją teraz, do grobu jej nie zabierzemy, więc po prostu warto ją kliknąć na te cztery kolejki przed mundialem. Wtedy pewnie potroimy City, podwoimy minimum Arsenal, także będzie sporo zabawy. Ja swoją dziką kartę w sumie sfalstartowałem troszeczkę, położyłem ją w rundzie numer dwanaście. Nie wyczekałem do rundy numer trzynaście, mimo że taki był plan. No ale tam po prostu mój skład nie był satysfakcjonujący, a wyszło jak wyszło, bo ten skład, który bym zostawił nawet bez transferów i grałbym w dziewiątkę, zdobył czterdzieści siedem punktów, a mój skład po dzikiej karcie zdobył czterdzieści dwa. Także wnioski wyciągnijcie sami, czy to był dobry ruch, czy nie. W każdym razie dzisiaj będzie troszeczkę o polecanych transferach, będzie przegląd opcji, na który w wyniku po prostu poprowadzi nas do, e, ułożenia dzikiej karty i oczywiście na start subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli lubicie nasz kanał, jeśli lubicie moje odcinki, jeśli lubicie odcinki chłopaków z przerwy na kawę czy z Hot or Not klasycznego. Także zaczynamy może od takiego najważniejszego, najważniejszego dylematu przed tą kolejką, czyli kogo pierwszego kupić, Sakę, Sakę czy Fodena. E, I pewnie najla-, najłatwiej byłoby odpowiedzieć, że obydwu ich kupić, bo tak naprawdę jeśli spojrzymy na cztery ostatnie kolejki, no to Foden zdobył czterdzieści punktów, Saka zdobył trzydzieści pięć. Oczywiście na tych zawodników musimy spojrzeć szerzej niż tylko na punkty w ostatnich czterech kolejkach. Na przykład możemy zobaczyć na formę drużyn. No i tutaj też generalnie trzeba powiedzieć, że jest dobrze. Wiemy, że Arsenal i Manchester City to lider i wicelider tabeli, także za bardzo nie możemy się do czego przyczepić. Ewentualnie w przypadku Arsenalu możemy szukać takich jakichś, jakichkolwiek minusów, jeśli chodzi o dysproporcje ich formy, jeśli chodzi o kreowanie okazji między meczami wyjazdowymi a domowymi. Bo jeśli spojrzymy na średnie expected goals jako drużynę, y, na Emirates, to jest to dwa pięćdziesiąt pięć, zaś na wyjazdach jest to jeden dwanaście. No i widzimy, że po prostu jest to dwukrotnie więcej na Emirates, ponad dwukrotnie więcej na Emirates niż na wyjazdach. Jeśli spojrzymy na porównanie jednak, y, ostatnich czterech spotkań tych drużyn, no to expected goals mają bardzo podobne. Y, City ma trzynaście bramek, Arsenal dziesięć, jest siedemdziesiąt pięć do pięćdziesięciu pięciu w strzałach dla City i jedenaście do sześciu w setkach dla City. Także widzimy, że ten ruch z przodu jest lepszy dla Fodena niż dla Saki. No ale Saka oczywiście też ma swoje plusy. Po pierwsze ma rzuty karne, e, po drugie ma pewniejsze minuty, jeśli chodzi o długość występów na boisku, bo tak jak w przypadku Fodena i tak doceniamy fakt, że on wychodzi w pierwszym składzie, w pierwszym składzie w każdym spotkaniu, co nie jest, e, tak przecież oczywiste, szczególnie przy Guardioli. No ale jednak Foden często schodzi w sześćdziesiątej, siedemdziesiątej minucie, no i zaś Saka, zaś Saka gra przeważnie w okolicach dziewięćdziesięciu minut, co jest bardzo ważne. Jeśli po-, jeśli spojrzymy na kalendarz, no to, e, co do tego, że, że mówiłem, że, e, Arsenal wygląda gorzej na wyjazdach, no to warto zwrócić uwagę na fakt, że akurat na te kolejne cztery spotkania aż trzy będą na wyjeździe.
No ale generalnie i tego, i tego kalendarz jest bardzo dobry, więc yy, skwitowałbym to tak, że najlepiej jakbyśmy kupili ich teraz obydwu, czyli Saka i Fodena. Jak, jak układamy dziką kartę, to na pewno weźmiemy i Saka, i Fodena. Jeśli jednak chcemy kupić w tym momencie tylko jednego, no to w tym momencie zdecydowałbym się na Fodena. Drugi z dylematów to Saka kontra Jesus. Tutaj zbytnio nie będę się w sumie rozwodził, bo to jest bardziej dylemat pod dziką kartę i też taki chyba mi się wydaje, że rzadki, no bo jednak Saka jest w lepszej formie punktowo niż Jesus. No patrzymy na punkty, Jesus miał dwadzieścia jeden punktów w czterech ostatnich spotkaniach, Saka miał trzydzieści pięć. No ale już nawet pomijając te kwestie boiskowe, kwestie punktów i tak dalej, no to po pierwsze Saka ma karny, a po drugie Jesus wciąż ma te cztery żółte kartki, już powoli legendarne. No nie wiem od, od ilu kolejek trąbimy o tych czterech żółtych kar-, kartkach Jesusa, że w końcu się musi wykartkować, pewnie z czterech czy pięciu. No w każdym razie no zapewne kiedyś to nastąpi, także po prostu miejmy to na uwadze. Takim poważniejszym dylematem jest jednak pewnie to, czy wziąć Salaha czy Darwina do swojego składu. E, wiadomo, że obydwaj w meczu z West Hamem oddali po sześć uderzeń, ale jeśli chodzi o ten dylemat, no to mi się wydaje, że sporo zależy od tego, jak wyjdzie Liverpool w, tym, w tych kolejnych spotkaniach. Czy będzie to klasyczne cztery trzy trzy, czy może to cztery cztery dwa z Elliotem na prawej, na prawej pomocy i Salahem w dwójce z przodu, bo wtedy jednak widzimy, e, dużą większą efektywność, jeśli chodzi o, e, grę Egipcjanina, bo skoro on jest przyklejony do linii, no to mam pewne wątpliwości, czy chcemy mieć zawodnika za prawie trzynaście milionów, bo on kosztuje dwanaście przecinek osiem, który, któremu nie damy opaski, bo to jest bardzo ważne w tym, w tym, w tym całym dylemacie między Darwinem i Salahem, że jeden kosztuje cztery miliony mniej od drugiego, no i potencjał moim zdaniem jest podobny. Wprawdzie w przypadku Darwina, e, te cztery miliony rozmieniają się na to, że on gra mniej minut, bo w tych ostatnich pięciu spotkaniach, czyli po tym, gdy wrócił z banicji po czerwonej kartce, grał odpowiednio siedemdziesiąt dziewięć, jeden, dziewięćdziesiąt, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć minut, czyli te jego minuty się przeplatają, że raz wychodzi w pierwszym składzie, raz wchodzi z ławki. Teraz by wychodziło, że powinien wejść z ławki, tylko że ostatnio zagrał tylko pięćdziesiąt sześć minut, więc, e, być może, mm, przez ten odpoczynek teraz ponownie wyjdzie w pierwszym składzie. Niemniej Salah oczywiście ma dużo pewniejsze minuty, Darwin troszeczkę mniej, tylko oczywiście musimy pamiętać, że i Jota, i Luis Diaz są kontuzjowani, więc ci rywale ubywają. E, tak naprawdę no, na szpicy został Firmino, na prawej stronie został Salah i na lewej ostatnio grał w sumie Carvalho, więc, e, trochę ubogo się zrobiło, jeśli chodzi o ten atak Liverpoolu, stąd możemy upatrywa-, upatrywać też większą szansę na minuty dla Darwina. Generalnie podsumowałbym to tak, że Salah mimo wszystko i tak jest szablonowy, e, Darwin jest taki ekstrawagancki, ale czy to będzie ekstrawagant z darem, no to zobaczymy. Moim zdaniem, e, i nie tylko moim zdaniem, widzimy po prostu duży potencjał, jeśli chodzi o jego łatwość dochodzenia do sytuacji, o jego wysokie expected goals. No teraz tylko trafiać do siatki i będzie dobrze. Czwarty i ostatni taki dylemat to Salah kontra Kane.
I tutaj mimo wszystko chyba bliżej jest mi wciąż do Kane'a, czy ja mam w składzie Salaha jak coś, ja wziąłem na dzikiej karcie Salaha, ale bliżej jest mi do Kane'a, bo po pierwsze, on dał dopiero teraz pierwszego blanka od rundy numer jeden, czyli on dał dziesięć, miał dziesięć kolejek, gdzie dawał nam jakiekolwiek zwroty. Generalnie jest bardzo pewnym graczem. Jeśli chodzi o kalendarz, też jest ok, bo tak naprawdę gdy porównamy sobie Salaha i Kane'a, no to w kolejce czternastej, piętnastej i szesnastej wygląda to bardzo podobnie między nimi. Różnią się tylko tym, że w kolejce numer trzynaście Kane ma cięższy fix, bo ma Newcastle u siebie, zaś Salah jedzie na wyjazd do Nottingham Forest, gdzie będziemy liczyć na te, na te punkty, szczególnie jeśli wyszedłby w tej dwójce z przodu i generalnie grałby wyżej. Ogólnie mógłbym powiedzieć tak, że w tym momencie ciężko jest znaleźć jakiekolwiek racjonalne argumenty, by wybrać Salaha kosztem Kane'a, bo Kane jest pewniejszy, jeśli chodzi o punkty, jest tańszy. No tylko oczywiście w przypadku, w przypadku Egipcjanina jest, tam, jest ten mityczny strach, że on w końcu odpali, że w końcu będzie dawał punkty. No i jeśli będzie dawał punkty, no to teraz ma do tego dobrą drogę, bo, no bo jest mecz z Nottingham Forest. Tylko że po prostu pamiętajmy, że jeśli i tak nie dajemy mu opaski, no to po prostu ten strach jest dużo mniejszy, bo nawet jeśli da, nie wiem, trzynaście oczek, no to nie będzie to dla nas aż taka różnica niż w momencie, gdy na przykład sezon temu robił trzynaście oczek, no to wiadomo, że miał dwadzieścia sześć od razu. Więc ten strach przed Salahem nie jest moim zdaniem już tak duży i warto zwrócić uwagę na Kane'a. Ale dobra, te dylematy to był tylko taki wstęp przed tym ułożeniem dzikiej karty i w sumie przed przeglądem opcji. No postaram się zrobić to szybko, bo generalnie no, widzę, że już ten odcinek potrwa dłużej niż normalnie. Także jedziemy od bramkarzy. Po pierwsze mamy tutaj Kepę, czyli Hiszpana, który może się poszczycić aż dziewięćdziesięcioma dwoma procentami celności obron w tym sezonie. No wprawdzie on na razie zagrał w cztery spotkania, no ale jest to i tak bardzo imponujące. No dość powiedzieć, że wybronił już Chelsea ponad trzy bramki, jeśli chodzi o różnicę expected goals conceded, a goli straconych, czyli bardzo na plus. Warto też w kontekście Chelsea wspomnieć, że oni w ostatnich pięciu, pięciu meczach zachowali pięć czystych kont, czyli oni są w tej zielonej serii czystych kont i co ważne w przypadku Kepy, on jest potencjalną skarbonką, jeśli chodzi o cały sezon. I tak jak w przypadku wszystkich pików, e, chciałbym powiedzieć, że patrzymy tylko na cztery kolejki, no bo dalej i tak e, po tym, gdy będzie mundial, czyli po kolejce numer szesnaście będziemy mieli reset cywilizacji, będziemy mieli możliwość robienia nielimitowanych transferów aż do mundialu, czyli tak jak to było przed sezonem, gdy ceny są zablokowane, a my możemy robić transferów ile chcemy, aż do rundy numer siedemnaście, więc generalnie ta cała dzika karta opiera się tylko na czterech rundach, no ale w przypadku Kepy warto powiedzieć, że no po prostu ta cena będzie jego szła w górę i będzie taką potencjalną skarbonką. Minusem Kepy oczywiście jest kalendarz, bo na te cztery kolejki nie wygląda to jakoś zbyt dobrze, bo jest to Manchester United u siebie, Brighton na wyjeździe, Arsenal u siebie, Newcastle na wyjeździe, także to nie są spotkania, które nas zachęcają, no ale po prostu warto zwrócić uwagę na fakt, że w tej serii pięciu czystych kont tam był mecz z Brentford, były mecze z Milanem, więc po prostu Chelsea już zachowywała czyste konto z lepszymi rywalami i przy tej cenie mimo wszystko warto łapać Kepę. Jeśli nie Kepa, no to oczywiście jest na przykład Pickford, jest Guaita, jest Raya, tu jest cała plejada zawodników, których możemy kupić, bo jest też Ramsdale. Od, od, od razu mi się przypomina kolejka numer jedenaście, czyli kolejka, którą zapamiętamy z tego, że na jedenaście, wszyscy zawodnicy w całej grze zrobili jedenaście dwucyfrówek i aż sześć dwucyfrówek z tych jedenastu to były dwucyfrówki od bramkarzy. Totalna anomalia, totalnie coś, co się nigdy nie mogło wydarzyć, a się po prostu wydarzyło. No co do Pickforda, no to tutaj przede wszystkim kalendarz, no bo mamy cztery zielone mecze. Poza tym Pickford do, dobrą formę prezentuje w tym sezonie. siedemdziesiąt osiem procent celności obron to jest trzecie miejsce w całej lidze, ale co warto powiedzieć, tylko jedno czyste konto. I to czyste konto było jeszcze w meczu z Liverpoolem, więc prawdopodobnie wtedy byśmy go i tak dali na ławkę. No w każdym razie Everton defensywnie wygląda dobrze. Przecież przez moment sezonu mieli najmniej goli straconych w całej lidze, to było trzy albo cztery kolejki temu. I jeśli nie Pickford, no to tak jak powiedziałem, jest cała plejada zawodników, których możemy kupić. Ja mimo wszystko chyba postawię na Kepę, czyli w swoim składzie mam Kepę, ale w tym składzie, który tu będę wybierał, mimo wszystko chyba postawię na Kepę, ale cała ta plejada zawodników jest bardzo duża. Oczywiście warto też powiedzieć o bramkarzu na drugi slot. Tutaj oczywiście jest niezawodny, nieodżałowany Danny Ward. No to jest po prostu pewniak na, dru-, na drugi slot bramkarski, skoro mamy bramkarza za cztery zero, który, który dodatkowo gra, a w czterech ostatnich kolejkach jeszcze zachował do tego trzy czyste konta, więc zaczął jeszcze dowozić punkty, także Ward to totalny pewniak, jeśli chodzi o drugi slot. Co do pewniaków, no to przechodzimy do obrony. Tutaj oczywiście mamy Trippiera, który jest bez blanka od kolejki numer pięć, dawał punkty w sześciu ostatnich meczach. No i co tu jeszcze warto dodać? No nie dość, że daje punkty z przodu, to jeszcze łapie punkty bonusowe prawie za każdym razem, gdy zachowuję czyste konto. No a do tego defensywa Newcastle jest bardzo dobra, bo na przykład teraz Everton oddał im tylko jeden strzał. Także Trippier pewniak, to samo Cancelo. Jako przede wszystkim reprezentant Defa City, w tym sezonie dwa gole, dwa, czyste, dwa gole, dwie asysty, pięć czystych kont. No i co najważniejsze, grał wszystkie mecze w pierwszym składzie, czyli ten sam kasus co przy Fodenie. Po prostu jest to fajny <laughs> reprezentant Manchester City, którego szanujemy i którego musimy mieć w składzie. Więc w sumie wychodzi nam tak, że te pozostałe sloty w obronie to tak naprawdę uzupełnienie, no ale możemy uzupełnić je no, naprawdę w różny sposób, czy to budżetowo, czy też na przykład Trentem Alexander-Arnoldem, no, którego ciężko nazywać uzupełnieniem, skoro kosztuje siedem trzy. W każdym razie Liverpool w ostatnich dwóch meczach zachował dwa czyste konta. Teraz ma świetny kalendarz, a wiemy, że fiksy kreują formę, to jest jedno z porze-, z porzekadeł Fantasy Premier League. No ale co warto powiedzieć odnośnie Liverpoolu, że niby były te dwa czyste konta, ale jeśli spojrzymy na cztery ostatnie spotkania, no to oni mają czwarte najwyższe expected goals conceded, czyli są czwarci od końca, jeśli chodzi o jakościowe sytuacje na ich bramkę i obydwie, i te obydwa czyste konta w ostatnich dwóch spotkaniach, no to tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie zasługa Alissona, więc też nie możemy się za bardzo podpalać. Tam Brazylijczyk robił świetną robotę i z City, i z West Hamem, gdzie obronił między innymi rzut karny. No ale jeśli już chcemy skupić się na opcjach Liverpoolu, bo kusi nas ten kalendarz, no to mamy przecież Trenta, mamy Robertsona, mamy Gomeza, który kosztuje cztery sześć.
A ostatnio grał w pierwszym składzie, wprawdzie no Matip i Konate niedługo będą wracać, niemniej poza tym błędem, gdy Bowen, gdy faulował Bowena i Bowen nie wykorzystał karnego, to generalnie funkcjonuje bardzo dobrze w tym bloku defensywnym z Virgilem van Dijkiem, Gomez, także za cztery sześć nawet na ławkę gdzieś tam do rotacji może być fajną opcją. Co do droższych opcji, to tak naprawdę w tym momencie nie mam jakiegoś wielkiego, wielkiego zaufania, czy do Trenta, czy do Robertsona. No, ja kupiłem Robertsona na, na dzikiej karcie i się okazało, że Tsimikas wyszedł w pierwszym składzie. No, niemiłe to było. No zaś za Trenta też oczywiście może grać Milner. Ehm, widzieliśmy, że jeśli chodzi o grę defensywną, no to nadal Trent, nie wiem, nagle się nie odczarował, że zagrał świetne spotkanie w defensywie. Też popełniał błędy. Więc po prostu warto zwrócić uwagę, że oni mogą nadal być rotowani, ale co warto wspomnieć w tym spotkaniu z West Hamem, Trent wykreował cztery okazje, więc może chociaż ten powrót do formy ofensywnej będzie kluczem do punktów dla Anglika. Wytypowałem też piątkę defensorów, na których możemy zwrócić, zwrócić uwagę, jeśli chodzi o te opcje bardziej budżetowe. Po pierwsze mamy Salibę, który zdobył w tym sezonie dwie bramki, ale co warto powiedzieć, te dwie bramki były z trzech uderzeń, także też nie możemy się jakoś zbyt, zbytnio napalać. No generalnie, jeśli ktoś go kupi za cztery i pół, no to wiemy, że załapaliśmy super opcję, ale teraz czy bym go brał? Nie wiem. Po pierwsze kosztuje już pięć jeden, po drugie ma cztery żółte kartki, no, po trzecie to te jego dwie bramki nie były z jakiegoś wielkiego, totalnie, totalnie wielkiego zagrożenia, więc po prostu w tym momencie mimo wszystko chyba wziąłbym White'a, no szczególnie właśnie ze względu na fakt na te cztery żółte kartki. Dalej idąc, no tutaj też mamy byczka, który ma również cztery żółte kartki, Diogo Dalot. Diogo Dalot ma świetny kalendarz od rundy numer czternaście, jeśli chodzi o czyste konta, aż do rundy numer dwadzieścia to będzie się ciągnąć, także warto zwrócić na niego uwagę. I co ważne, United w tym sezonie zachowało cztery czyste konta i on w trzech na, tych, na te cztery spotkań trzy razy schodził z trzema punktami bonusowymi, czyli widzimy, że bardzo lubią go bonusowe punkty. Z Tottenhamem miał cztery uderzenia, dwie, dwa kluczowe podania i Dalot za cztery i pół, właściwie za cztery sześć już, już w tym momencie, jest świetną opcją, żeby na przykład wziąć go teraz na ławkę, no i później, żeby grał już od rundy numer czternaście czy piętnaście. Tylko po prostu warto pamiętać o tych czterech żółtych kartkach, no to nie zniknie i na to po prostu trzeba uważać. Trzeci wymieniony gracz to Timothy Castagne, czyli rewelacja czterech ostatnich kolejek. On dawał punkty nam w czterech ostatnich kolejkach. Ba, on w każdym z tych czterech spotkań zachował czyste konto, co się wydaje w ogóle niemożliwe. No ale tak się złożyło, że Leicester zachowało trzy czyste konta, a jeszcze on raz szedł wcześniej, przez to nie, nie zdążył stracić bramki, no i po prostu mu się nabiły te cztery, cztery dodatkowe oczka. Ale co do tego Leicester, no to warto przede wszystkim powiedzieć, że jeśli chodzi o expected goals conceded, no to oni w czterech ostatnich spotkaniach są na czwartym miejscu, czyli tak jak początek sezonu znaczył dla nich tyle, że w siedmiu pierwszych meczach stracili dwadzieścia dwie bramki, no to teraz widać ten progres, jeśli chodzi, jeśli chodzi o grę defensywną. W każdym razie jeśli chodzi o Castagna, no to na pewno też warto zauważyć, że on z prawej strony ma całą flankę tak naprawdę dla siebie. W teorii tym prawym pomocnikiem jest James Maddison, a wiemy, że on na tej prawej flance to tak średnio operuje, raczej jest to e, środek i on przez to ma fajny korytarz do wbiegania właśnie po prawej stronie. I widzimy to po liczbach, bo z tej piątki, którą tu wymieniłem, ma najwyższe expected assist w ostatnich czterech meczach i drugie najwyższe expected goals. Także Castagne za cztery i pół jest naprawdę fajną opcją. Jest też White, który prezentuje bardzo fajną formę i w tym momencie wybrałbym go, a nie Salibę. Wprawdzie wrócił Tomiyasu, jednak mimo wszystko wydaje mi się White niezagrożony składu. Szczególnie, że on też może grać na środku obrony, a Gabriel ostatnio zalicza troszeczkę gorszy okres. Piąty wybór to Andersen, czyli ten z duetu stoperów Crystal Palace, który ma w teorii wyższy sufit pod, pod bramką rywala. Andersen kosztuje cztery i pół, Guéhi kosztuje cztery cztery, no ale Andersen na przykład ostatnio z Wilkami miał dwa uderzenia, generalnie w czterech ostatnich spotkaniach miał cztery uderzenia i ma najwyższy expected goals z tej piątki, także Andersen też jest bardzo fajną opcją. Ale wiadomo, że jeśli chodzi o defensywę, no to kluczem są mimo wszystko kalendarze i tutaj tak, tak naprawdę każda z tych opcji ma no, dobry ten terminarz, bo Arsenal poza kolejką numer piętnaście ma zielone mecze, Dalot, tak jak powiedziałem, od rundy numer czternaście ma całkiem fajne spotkania pod czyste konta, u Castagna taką lukę w kalendarzu widzimy w rundzie numer czternaście, zaś Andersen ma tak naprawdę same zielone spotkania, także z tej piątki, którą wymieniłem, ta czwórka ostatnia, czyli Dalot, Castagne, White, Andersen wydaje się świetnymi opcjami. Saliby raczej bym unikał ze względu właśnie po prostu na to, że jest droższy i ma też cztery żółte kartki. No i w przypadku Dalota oczywiście również pamiętajmy o żółtych kartkach. Jeśli zaś chodzi o piąty slot, no to mamy między innymi Bueno, który kosztuje trzy dziewięć. Ostatnio zagrał w pierwszym składzie Wilków, zanotował asystę, generalnie wyglądał bardzo fajnie, kalendarz Wilków jest ok, więc jeśli chcemy mieć zawodnika, od którego nie mamy żadnych oczekiwań, czyli będzie naszym piątym slotem w obronie i trzecim slotem na ławce i chcemy przeoszczędzić, no to myślę, że warto zwrócić uwagę właśnie na Hiszpana. Przechodząc zaś do pomocy, no to tutaj mamy przede wszystkim opcje jak Saka i Foden, o których mówiłem wcześniej i których na dzikiej karcie na pewno weźmiemy, nie ma bata. No, tą trzecią opcją w pomocy, której, którą i tak czy siak weźmiemy, będzie Martinelli. Z Leeds był dość niemrawy, tylko jedno uderzenie, jedno kluczowe podanie, ale na przykład w Lidze Euro-, w Lidze Europy wszedł na kwadrans, już trochę porozruszał tą defensywą P S V. Miał też jedną ciekawą akcję, gdzie Benitez fajnie obronił. O kontuzji czy o chorobie nie ma już mowy, także Martinelli też będzie pewniakiem. I w tym wszystkim najbardziej nam szkoda pewnie, że ciężko będzie zmieścić Zahę, szczególnie jeśli weźmiemy Salaha, bo on z Wilkami udowodnił, że forma jest, był bardzo odblokowany, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o dribbling, pokazywał bardzo dużą pewność siebie, miał po prostu dzień na niesamowite driblingi, no i też, też to widzieliśmy od razu w punktach, gdzie pewnie wykończył akcję po podaniu Eduarda. A zapominać nie możemy też o Maddisonie, no bo nawet mimo tego, że on nas w tej kolejce jedenaście, kolejce numer jedenaście mógł lekko wkurzyć, bo skoro e, potrzebowaliśmy go na kolejkę numer dwanaście, na blankową kolejkę numer dwanaście, a on kolejkę wcześniej w dziewięćdziesiątej piątej minucie zanurkował i przez to otrzymał piątą żółtą kart-, żółtą, żółtą kartkę w sezonie i pauzował w niej, no to niezbyt dobrze. No ale z pozytywów tego spotkania, no to on miał cztery uderzenia, dwa kluczowe podania i generalnie jeśli chodzi o cztery ostatnie mecze, ma dwadzieścia osiem punktów, trzy bramki, asystę, szesnaście uderzeń, czyli najwięcej z całej piątki, najwięcej wykreowanych okazji, czyli dwanaście z tej piątki, więc Maddison nadal jest świetną opcją, no szczególnie, że no też patrzymy na kalendarz, o których w sumie już mówiłem wcześniej, bo tak naprawdę one się mniej więcej powtarzają, tak naprawdę doszedł tylko kalendarz City, jeśli chodzi o planszę z obrońcami. No i widzimy, że on nadal jest dobry, więc Maddison nadal też jest opcją, tylko po prostu mają pecha zarówno Zaha, jak i Maddison, że i tak czy siak szablonowo będziemy wybierać Salaha, Fodena, Sakę, Martinellego i no właśnie, i, bo mamy też tańszych pomocników, bo na przykład taki Miguel Almiron ma w tym sezonie więcej punktów niż Mohamed Salah. No i tutaj to nie jest, nie regulujcie odbiorników, tak naprawdę jest, że pomocnik za pięć trzy ma więcej punktów od pomocnika za dwanaście przecinek osiem. No ale patrzymy na formę Paragwajczyka i on w czterech ostatnich spotkaniach na przykład z, z Fulham miał cztery uderzenia, z Brentford miał cztery uderzenia, później z United jedno uderzenie, teraz z Evertonem trzy uderzenia, no ale co ważne, z tych wszystkich uderzeń powstało tak, że on zdobył cztery bramki w tych czterech, w czterech ostatnich spotkaniach, trzydzieści pięć punktów w czterech ostatnich spotkaniach, więc Almiron na pewno też jest opcją i on dawał nam już przesłanki dużo wcześniej, że kiedyś w końcu nadejdą te punkty. Mamy też oczywiście Andreasa, czyli gościa, który w meczu z Aston Villą miał trzy strzały i cztery kluczowe podania i tak naprawdę obejrzałbym ten mecz jeszcze, nie wiem, trzy, cztery, pięć razy i nadal nie zrozumiałbym, jak to jest możliwe, że on ten mecz skończył bez punktów, bo jego uderzenia były bardzo groźne, on kreował kolegom bardzo dobre okazje, no i nic z tego nie wyszło. Mimo wszystko, dla mnie to jest kandydat nawet do pierwszego składu, jeśli chodzi o kolejkę numer trzynaście, i bo on gra wtedy z Leeds i tak naprawdę jeśli ja mam dylemat wystawienia Solanke na West Ham czy Andreasa na Leeds, no to w tym momencie w moim składzie jest Andreas. Jeśli chodzi o trzecią opcję, taką tańszą, no to jest Jacob Murphy, który robi swoje na boku, w czterech ostatnich spotkaniach wyszedł w pierwszym składzie i jest to super opcja na piąty slot pomocy, jeśli nam brakuje tego słynnego zero jeden przy spięciu karty, więc Murphy kosztuje cztery trzy i mimo wszystko Andreas jest lepszą opcją na, na piąty slot, tylko po prostu pamiętajmy o nim, jeśli będzie nam brakować kasy. W przypadku pomocników też musimy wspomnieć o Manchesterze United, bo wprawdzie Rashford, Antony czy Bruno w tym momencie nie są jeszcze koniecznością, bo jadą na wyjazd do Chelsea, ale warto o tym pamiętać, że oglądamy na-, najlepszy Manchester United od bardzo dawna. Oni mają świetny kalendarz od rundy numer czternaście aż do rundy numer dwadzieścia. Z Tottenhamem Rashford grał na ataku, miał ponad jeden expected goals i tylko tak naprawdę Lloris wie, jak to jest możliwe, że Rashford sk-, nie skończył ten mecz z golem. Bruno w tym spotkaniu miał w ogóle sześć uderzeń i dziewięć kluczowych podań, co nie wiem, wygląda jak totalna anomalia. Te dziewięć kluczowych podań to najwyższy wynik w całym sezonie, jeśli chodzi o jakiego, jakiegokolwiek zawodnika w Premier League. No Antony to Antony, cały czas kuje te swoje uderzenia. W ostatnich czterech spotkaniach piętnaście uderzeń. Jednak na ten moment ciężko będzie zmieścić, zmieścić ich na tej karcie, więc idziemy do napastników, bo tutaj może będą jakieś naczynia powiązane, na przykład od kolejki numer piętnaście, gdy byśmy chcieli wymienić Mitrowicza na kogoś, no to byśmy mogli wtedy na przykład przejść na pięciu pomocników z Rashfordem czy z Antonym. Co do ataku, no to po pierwsze mamy Haalanda. Ja nic nie mówię, nawet i tak każdy go weźmie do składu. Nie muszę nikogo, mam nadzieję przynajmniej, że nie muszę nikogo przekonywać, żeby wziąć Haalanda do składu.
Dalej możemy spojrzeć na pięciu zawodników. Po pierwsze Jesus, o którym mówiłem już troszeczkę wcześniej w przypadku tego porównania z Saką, gdzie pamiętamy o tych czterech żółtych kartkach i o czterech żółtych kartkach pamiętamy również w przypadku Ivana Toneya, bo tutaj też już ten, już ten licznik zbliża się do tej magicznej pauzy. Z Chelsea Anglik miał trzy setki, ma rzuty karne, więc yy, gdyby nie te żółte kartki, pe- pewnie byłby dużo lepszą opcją do składu, szczególnie, że ten kalendarz nadchodzi bardzo fajny. Trzecia z opcji to Mitro, yy, cały czas groźny z Aston Villą siedem uderzeń, wciąż kujący te swoje punkty. W tym sezonie już osiem bramek, w ostatnich dwóch spotkaniach dwa karne, które wywalczył, yy, które wykorzystał z lekkimi problemami może przy, przy tym karnym z Aston Villą, gdzie Martinez już w sumie miał ten, miał ten strzał. W każdym razie Mitro na te dwie jeszcze kolejne rundy jest na pewno świetną opcją. Jest też między innymi Scamacca. W ostatnich czterech spotkaniach miał pierwszy skład. West Ham w ogóle prezentuje bardzo fajną formę w ostatnich rundach, bo są na trzecim miejscu pod względem expected goals jako drużyna i na czwartym miejscu, jeśli chodzi o expected goals conceded, czyli i w obronie, i w, i w ataku gra to bardzo fajnie. Scamacca, jeśli chodzi o cztery ostatnie spotkania, miał szesnaście uderzeń, czyli najwięcej z tej całej paczki, która jest to wymieniona. Miał dwie bramki, jeden czterdzieści expected goals, ma też najwięcej wykreowanych okazji z tej całej paczki, czyli po pięć, czyli między innymi tyle samo co Solanke, który notabene w meczu z Southampton rozegrał bardzo dobry mecz. Oddał cztery uderzenia, czyli najwięcej w ogóle w całym sezonie, jeśli chodzi o jego wyniki, bo wiemy, że on nie słynie raczej z tego, że oddaje jakieś multum uderzeń, czy to w ogóle jakościowych, czy jakichkolwiek. No więc moglibyśmy liczyć na punkty od Anglika w tym spotkaniu, no ale ni- niestety nie przyszły, niestety między innymi dla mnie, bo kupiłem go na dzikiej karcie. W każdym razie, jeśli chodzi o dwie kolejne rundy, to ten jego kalendarz nie wygląda zbyt dobrze, więc w tym momencie bym się raczej, bym raczej o nim nie myślał. No i przechodząc właśnie do kalendarzy, to o Solanke ewentualnie moglibyśmy pomyśleć od rundy numer piętnaście jako zamiennik dla Mitrovicia, bo widzimy, że Mitrović teraz jest prawdopodobnie najlepszą opcją, ale tylko na dwie kolejki, bo w kolejce numer, numer piętnaście ma City, w kolejce numer szesnaście ma Manchester United, no i wtedy na przykład byśmy mogli po tej kolej, od kolejki numer piętnaście wymienić Mitrovicia, czy to na Scamackę, czy to na Solankę, czy to na pomocnika, pomocnika Manchester United, a może nie wiem, wróci Martial, choć niewiele to zapowiada. <laughs> W każdym razie po prostu będziemy o tym później, później myśleć. Na ten moment mimo wszystko najlepszą opcją jest Mitrović, jeśli chodzi o drugi slot, chociaż Scamacca na pewno też kusi, bo po pierwsze forma ofensywna West Hamu, po drugie kalendarz, po trzecie on sam prezentuje się bardzo dobrze, po czwarte wychodził w czterech ostatnich spotkaniach w pierwszym składzie, więc daje nam to sporą zachętę i Scamakki na pewno, Scamackę doceniam, jeśli chodzi o wybieranie go na dzikiej karcie, jednak w mojej dzikiej karcie, którą Wam tutaj zaproponuję, niestety go nie ma. A tak naprawdę zaproponuję Wam trzy dzikie karty. Pierwsza to totalny szablon moim zdaniem. Mamy Salaha, nie mamy Darwina, mamy w ataku Haalanda i Mitro. Pomoc jest, no, tak jak powiedziałem, to jest po prostu szablon i no, zbytnio tutaj nie ma co dodawać. To są zawodnicy, który, którzy pewnie będą najczęściej wybierani, jeśli chodzi o te dzikie karty, na, na takich mniej ekstrawaganckich pomysłach. Druga z dzikich kart to tak naprawdę prawie to samo co pierwsza, Tylko tutaj mamy Darwina z White'em, a tam mieliśmy Mitrowicza i Trenta Alexandra-Arnolda, także no, ponownie szablon. Zaś w przypadku trzeciej tutaj mamy totalnie atak premium i ten skład również mi się podoba. Muszę szczerze powiedzieć, że mi się również podoba ten skład, no bo mamy Darwina, Kane'a i Haalanda z przodu. Tak jak powiedziałem, w tym momencie dla mnie lepszą opcją jest prawdopodobnie Kane niż Salah. No wyjaśniłem to po prostu, że, że Salah nie daje nam za dużo argumentów, a Kane wydaje się pewnym pikiem. No a mimo wszystko byśmy mieli Darwina, który by pokrywał nam ewentualnie punkty Salaha, więc bardzo fajnie. I generalnie jeśli by grałbym teraz dziką kartę, to prawdopodobnie wyszedłbym takim czymś. Tylko ja już swoim zużyłem, także teraz mogę sobie tylko gadać. Także możecie decydować, czy gracie takie coś, czy gracie, czy gracie tą, ten pierwszy typ, czy w ogóle gracie cokolwiek innego, bo tutaj padło wiele innych nazwisk, które też, każdy z nich tak naprawdę jest ciekawy i każdy z nich się broni, jeśli chodzi o wybór ich na dzikiej karcie, a pewnie są też zawodnicy, o których nie powiedziałem, no bo wiadomo, że no, o wszystkich się nie powie. Więc jeśli macie jakieś ciekawe pomysły, jeśli macie jakieś ciekawe karty, to oczywiście dzielcie się tym w, się tym w kalendarzach, w komentarzach. W ogóle to ciężki odcinek dla mnie, jeśli chodzi o, nie wiem, całą dykcję i tak dalej. W każdym razie, jeśli wam się podobało, jeśli doceniacie, że, że w ogóle przetrwałem ten odcinek, to dajcie łapkę w górę i do usłyszenia za tydzień. Na razie.